Siema, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale, troszeczkę zaspany jak zawsze i wlatujemy dzisiaj na pełnej na historię, bo najprawdopodobniej ją mam na pierwszej lekcji. Pokażę wam, jak zmodernizowałem swój pokój. Dość dużo w sumie rzeczy jeszcze mamy do roboty. Lekcje i później już koniec tych lekcji, bo już są święta zaraz. No i lecimy, bez zbędnego przedłużania. Go! Ja sobie odpalam kompanię, a tutaj mi wyskakuje: pomóż nam usprawnić Origin, bo... bo tak. Jak możecie sobie zauważyć, szesnastolatek normalnie, bez brody. Trzeba było się ogolić, bo święta idą. Nie można wyglądać jak, jak jakiś święty Mikołaj, że tak powiem. Jezusie, nie było mnie tam tyle, że to szok na tych Teamsach. Dobra, a dzisiaj musimy zapakować kilka prezentów. Yy, od Mikołaja oczywiście, bo on, on przywiózł te prezenty i jest przehardcorem. Musimy je zapakować i oprócz jednego oczywiście, bo... Dobra, czekam na lekcję. Ja was nie zanudzam, jeszcze muszę posprawdzać wszystkie powiadomienia, które mi przy, przyszły po całej nocy. Fajnie by było, jakbyście jeszcze zostawili subskrypcję dla mnie. Chciałbym się rozwijać z tym, co robię i cieplutko by było na serduszku, ale subskrypcja by była super i aktywność z wyświetleniami byłyby takie jak są, to będzie picobello, a mogą być i nawet lepsze, więc zapraszam do klikania subskrybuj i zapraszam na mojego Instagrama, tutaj macie podanego, jeżeli kogoś to interesuje oczywiście, a jeżeli nie, no to, no to lecimy dalej. Czy wiecie czemu zmieniłem położenie biurka mojego? Ale zmieniłem je dlatego, że mam zamiar tutaj, w tym miejscu postawić statyw, już jest gotowy kolega i mam zamiar odpalić streama oczywiście, bo będziemy streamować, będziemy streamować jeszcze dokładnie nie wiem kiedy, ale to wam wszystko powiem. E, oczywiście, jeżeli zostawicie subskrypcję, to przyjdzie wam powiadomienie. A streamy będą z wszystkiego i z wszystkimi. E, nie będzie totalnie jakby jakichś e, podziałów na to, to i to, tylko będzie wszystko na nich. I tak to będzie mniej więcej wyglądało. A dlaczego tak? Bo tam mam niebieską ścianę i na tej ścianie będę mógł sobie odpalić green screena, w sensie blue screena. I będę mógł odciąć się od, totalnie od świata, plażę sobie za plecami pierdol i będzie git. Będziemy mieli fajny prezent do zrobienia, będziemy musieli pokroić krówki. W sensie jedną taką wielką krówkę na kawałki małe zapakować fajnie tak i będę musiał zjeść śniadanie. A śniadanie moje wygląda tak. To są kanapki la, kanapki perla yy, z pomidorem, serem i szynką. Ten pomidor ja w sumie nie wiem, co on tu robi, ale bardzo ekonomiczne kakao.
Tutaj mam tyle jeszcze tego. A to ma być prezent dla dziadków. Jestem dobrym wnukiem. <laughs> Dość dużo. Zostało mi jeszcze tyle. Jakby to na pół dzielę z ja i Wiktoria, to są prezenty od nas dla, dla dziadków, bo ona jest dobrą wnuczką dla swoich dziadków, a jestem dobrym wnukiem dla swoich dziadków. Jakby ktoś nie wiedział, to wytłumaczyłem. Jest taka pogoda, że ta choinka tutaj tak totalnie nie pasuje do tego salonu. Właśnie mi telefon spadł za łóżko. Jest tak wygląda moja choinka. Sorry za krzyki w tle, ale to moje zoo. Jest prawie taka jak ja. Robię sobie kawę. Dobra, musimy zapakować prezent for my y, rodzice. For my parents. I mamy taki fajny papier, który jest holo. Yy, wyrzucamy to. Mamy tak, ten papier. Stwierdziłem, że będę pomysłowym synem i kupię y, moim rodzicom y, prezent <laughs> skarbonkę i ich ulubione czekolady, bo w sumie I don't know. I też y, ja jestem biedny. Yes. Never mind. Y, piękna. I dwie czekolady Milki, bo w sumie czemu nie? Zajmijmy się pakowaniem, jak to ma wyglądać. Mniej więcej to wygląda to tak, że ja to wkładam tu. Wkładam sobie tą skarb tu. Dwie czekolady wkładam tu. I to tak zapakowane wkładam. Wow! Tu. Chrystus się rodzi, a oswobodzi. No i dobra. Myślę, że to tyle.
Jedno już jest zapakowane. No powiem wam, że lepiej wygląda to niż wcześniej. Zajebiście wygląda ten papier. Jest zapakowane. Dwie czekolady i skarbonkens. Nie wiem, gdzie jestem, ale uciekam. <laughs> Jestem gdzieś w środku lasu. Totalnie nie wiem, gdzie jestem. Ale ciekawie, ciekawie. Ładnie.
Twój.
Co pod choinkę?
Eee, czekoladę. <laughs> A chyba, że tobie.
No mi.
Mm, to Mikołaj musisz zapytać.
Mi. No to Mikołaj kupuje pod choinkę? A nie na przykład mama?
No a kto?
No bo ja dostałem od Mikołaja. Mama.
Mm.
Ej, słyszałaś pociąg? Znaleźliśmy dom w lesie i zrobiliśmy sobie ognisko w nim. Zapaliliśmy sobie jakiś kominek, choinka jest za mną tam, ale mnie parzy. A ja mam plan na mieszanie kawy w kubku od kawy.
Jest druga osiem i ja w tym momencie kończę vloga. Yy, myślę, że się pojawi dzisiaj, więc się na pewno pojawi dzisiaj, bo wtedy, kiedy to mówię, to jest dzisiaj, jakby chyba logiczne. I chciałem się z wami pożegnać. Także tutaj mieliście mniej więcej, jak pakowałem te prezenty. Yy, jakieś ujęcia, dość nudny był ten vlog, ale myślę, że ciekawie yy, zrobiony. Ja się z wami żegnam, jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, wbijcie na Instagrama. Tutaj macie podany Instagram na mojej łapie, tu na tym macie Instagram. A ja teraz tak cichutko jeszcze życzę wam wesołych świąt i spędźcie je z rodziną dzisiaj. Na razie.